Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym zaprezentować bardzo modny system, który obecnie jest używany w dekoracji wnętrz, ale też nie tylko, bo możemy go używać na zewnątrz też budynków. Jest to beton dekoracyjny. Mamy różne kolory. Jak tutaj widzicie, to jest taki jakiś tam poglądowy tylko wzorniczek. Oczywiście kolorów może być więcej, zależy wszystko od producenta. Każdy producent ma swoją paletę. My akurat w sprzedaży i także w naszej ofercie mamy sprawdzone materiały, które wcześniej aplikujemy na ścianę. Dlatego to, co sprzedajemy, jest godne polecenia i sprawdzone. Są różne firmy koguci, które się pojawiają, potem znikają i nikt nie bierze za to odpowiedzialności, dlatego materiał, który my używamy, musi być dobrej jakości, musi być odpowiednio twardy, plastyczny, dobrze się nakładać, z dobrą impregnacją. Także chciałbym pokazać Wam niektóre wzory, jakie można uzyskać. Także betony możemy robić z jakimiś wzorami, możemy robić na gładko, możemy też robić takie linie, które będą pokazywały nam podział na płyty. Możemy robić też beton, tak jak tutaj, deskowanie. Pomysłów jest wiele, jak wiele jest głów. Także zapraszam bardzo do skorzystania z naszej oferty. Tynki można dostać u nas w naszym sklepie internetowym. Pod spodem, pod filmikiem będzie link. Także w ofercie mamy takie metalowe zatyczki, takie zaślepki, które po przyklejeniu też bardzo nam fajnie imitują takie płyty z zaślepkami. Bardzo, bardzo to jest fajne, są metalowe, nie jakiś tam plastik. Także też polecam, też na sklepie jest to do dostania. Kiedyś będę też chciał w kolejnych filmikach pokazywać, jak się robi niektóre tynki, niektóre wzory. Także zapraszam do tego, abyś subskrybował też mój kanał i zapraszam do obejrzenia dalszej części tego filmiku, gdzie będą pokazane też różne, różne wzory, jak można, co z tego tynku można wycisnąć. Także zapraszam i cześć.